Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dziś, jak zdążyliście przeczytać tytuł, kolejna modyfikacja. W sumie nie wiem, po co ja Wam to mówię, jak widzicie, co będziemy robić w kolejnym filmie. No ale już dobra, tak już się przyzwyczaiłem, w każdym filmie mówię to samo, także tutaj też powiedziałem. No ale wracając do tematu, będziemy montować subwoofer. W sumie to w jednym z moich wcześniejszych filmów mówiłem Wam, że nie jestem jakimś tam audiomaniakiem i u mnie nie musi grać sprzęt perfekcyjnie, ale po dołożeniu tych głośników, później tego środkowego i wymiany tych dolnych na nowe, no coraz to lepiej zaczęło grać i pomyślałem sobie, <laughs> że apetyt rośnie w miarę jedzenia i dokupię też sobie subwoofer i założymy sobie go i zobaczymy, jak to będzie grało. Na początku myślałem, żeby kupić niefabryczny, czyli jakąś tam skrzynkę aktywną, tak? Czyli to jest ze wzmacniaczem. Chciałem coś takiego sobie dołożyć. Z tego względu właśnie, że ten fabryczny subwoofer wchodzi w miejsce koło akumulatora, gdzie obecnie mam teraz tam taki styropian i włożony tam jest lewarek, jakieś tam śrubokręty, klucze i tak dalej. I jak wiecie, po mojej przygodzie właśnie z brakiem lewarka, nie chciałem w ogóle tego ruszać i chciałem sobie to zostawić, żeby było tam, gdzie jest. No i chciałem dokupić taki wkładany gdzieś tam, powiedzmy, do bagażnika. No ale po jakichś tam namysłach stwierdziłem, że mimo to, że ta skrzynka może być nawet mała, to zawsze te miejsce z bagażnika jakieś tam zabierze. No a tak naprawdę w tym styropianie, który znajduje się pod kołem, jedyną rzecz, którą ja tam potrzebuję, jest chyba w sumie lewarek, bo komplet kluczy zawsze mam i tak przy sobie, to w sumie klucza do kół nawet nie używam, ewentualnie jeszcze te wkręcane takie ucho do holowania. To są jedynie dwie rzeczy, które są tam potrzebne z tego zestawu. Dlatego postanowiłem, że wywalę jednak tamto. Lewarek gdzieś tam się upchnie po bokach, myślę, bez problemu. No i zamontuję fabrycznie. No i mam już właśnie tutaj taki subwoofer fabryczny. Powiem Wam szczerze, że koszt takiego sprzętu na Allegro to już od 50 zł takie sprzęty się zaczynają. Ewentualnie z systemu Bang Olufsen są droższe, chociaż słyszałem, że na ucho nie idzie rozróżnić, który jest który, grają podobnie, także nie inwestowałem aż tam tyle, bo z tego systemu Bang Olufsen trzeba położyć chyba już około 200. No a taki, mówię, można kupić za 5 dych plus wysyłka, także myślę, że to jest dobra cena i mam nadzieję, że to będzie fajnie grało. No dobra, myślę, że już chyba starczy gadania. Przejdziemy teraz do tyłu, będę tam wszystko wyciągał, zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało i będziemy sobie go powolutku też montować i będę Wam mówił co i jak. Jak słychać, ksiądz woła do kościoła, No a my bierzemy się za wydobycie tych wszystkich gratów. Z tego, co się też orientuję, to w tych autach, które mają fabrycznie subwoofer, to tutaj są wszystkie te narzędzia w tym miejscu i tu jest to otwierane, ale u mnie nie jest. Także taka różnica. No a my zabieramy się dalej za wyciąganie gratów. Tak wygląda właśnie mój zestaw, który kiedyś dokupywałem. No a teraz będziemy musieli się go pozbyć. Także zacznę od opróżnienia tych gratów i wyciągnięcia tego całego styropianu. Przy okazji też dobra sytuacja, żeby sobie to wszystko posprzątać, bo mam tutaj pełno gratów i połowa chyba w sumie niepotrzebnie wożę. Także też będzie dobra okazja, żeby sobie to posprzątać. Także wyciągam teraz to wszystko. Przymierzymy sobie teraz to tutaj, jak to ma tutaj pasować. Z tego co widzę, to jest montowane na jakichś chyba dwóch tutaj śrubach, których nie mam obecnie, ale jakoś myślę tutaj to zamontuję, ale chyba odwrotnie, do góry nogami. Chyba tak to tutaj ma być zamontowane. O, dokładnie tak. Ale tu widzę, że tylko wystarczy chyba wkręcić śruby. To nie będzie problemu, jasne. Zaraz jakieś znajdę i myślę, że tutaj sobie te śruby dokręcę, ale zanim to zrobię, bo tutaj widzę przewód jest od spodu, to zajmiemy się przewodem. Powiem Wam szczerze, że szukałem kilka dni wcześniej w Elsie takiej wtyczki, żeby sobie tutaj właśnie to połączyć, ale nie mogłem niestety znaleźć. Dlatego też odetnę po prostu ten kabel i przylutuję tutaj nowy, wcześniej już przygotowany, o tym samym przekroju. Z tego co chyba widzę, to jest 0,75. I po prostu przylutuję te przewody sobie tutaj na stałe. No, lepiej by było z kostką, bo pewno przy demontażu można by było rozpiąć i ten subwoofer wywalić, ale zostawię sobie po prostu dłuższy przewód, żeby w razie czego wyciąganie akumulatora czy cokolwiek można było go chociaż tutaj sobie przełożyć i ten akumulator swobodnie wyciągnąć, dlatego zostawię je trochę dłuższe. Dobra, odcinam wtyczkę, lutuję nowe przewody. Ten z czerwonym tutaj paskiem jest plusowy, drugi jest minusowy, także w ten sposób to przylutuję, odpalam lutownicę i będzie już przewód gotowy. Przewody jak widać zlutowane, izolacja i już mamy gotowe. Jeśli chodzi o montaż, to jak widzicie mam tu tylko takie otwory sześciokątne i niestety, ale dzisiaj nic tutaj nie zrobię, bo jestem pod domem i nie mam za bardzo takich narzędzi, żeby cokolwiek z tym zrobić, ale myślę, że dopiero jak będę w pracy, będę mógł coś tutaj wymyślić i jakoś to przykręcić. Nie wiem, jak jest w sumie w oryginale, jak to jest zrobione. Też poobserwuję, jak to wygląda. W każdym razie na razie to zostawię. Jakoś tam tutaj skrzynię całą zamontujemy. Na razie tak można powiedzieć na sztukę.
No bo mówię, dzisiaj akurat się wziąłem za robotę, ale no niestety nie zrobię tego tak, jak być to powinno. Dlatego tylko tak włożymy i podłączymy sobie to do, w moim przypadku, wzmacniacza. Na początek przejdźmy sobie gdzieś tutaj przez jakiś otwór, ładnie pod wykładziną z tej strony, tutaj w to miejsce i tutaj gdzieś wyjdźmy przewodem. Jak już tutaj przedostaniemy się przewodem, możemy tutaj sobie wszystko już poskładać. I w sumie nie powiedziałem Wam tego na samym początku, ale ja będę podłączał się do wzmacniacza, bo posiadam go w swoim aucie. Ale słyszałem też, że ci, którzy nie posiadają właśnie tego wynalazku, podłączają się też pod tuner radiowy albo też pod tylne głośniki. Powiem Wam szczerze, że nie zagłębiałem się w to dokładnie, bo no, przygotowałem się tutaj do swojej roboty, czyli do podłączenia pod wzmacniacz. Także jeżeli ktoś nie posiada wzmacniacza, no to nie wiem, trzeba było gdzieś chyba podpytać, jak to dokładnie ogarnąć. Ja Wam pokażę, gdzie trzeba się podpiąć, jeżeli posiadacie wzmacniacz. Także teraz, żeby było chyba wygodniej, nie wiem, czy będę go wykręcał, czy wyciągnę samą wtyczkę, ale chyba nie wyciągnę wtyczki. Także wykręcę sobie tutaj te trzy śruby, żeby wyciągnąć wzmacniacz też tutaj na zewnątrz. No to teraz odpinamy sobie tą kostkę i tutaj od razu przecinamy opaskę, żeby mieć swobodny dostęp do przewodów. No i teraz wiadomo, rozbieramy kostkę i spójrzcie teraz na zdjęcie, gdzieś zapożyczone z internetu. Interesują nas piny numer 3 i 15. Jest to podłączenie subwoofera. W moim przypadku mam już akurat jakieś przewody tutaj włożone. Jest to brązowo-niebieski i czerwono-niebieski. Nie wiem w sumie, gdzie one idą. W każdym razie podłączam się pod nie, czyli wlutowuję plus i minus. Tak jak widzicie na obrazku, oznaczenie czerwony po prostu jest plusem, brązowy minusem. Gdzieś tutaj kawałek rozizoluję, wlutuję się przewodem tym, który sobie dorobiliśmy. No, troszkę go skrócę, bo zrobiłem za długi, o jakiś metr może nawet. No ale zostawię sobie tutaj troszkę, tak jak mówiłem, żeby miał nadmiar w razie wyciągania. No i lutuję tutaj plus do czerwonego, brązowy do minusowego. No i chyba wiadomo, że po zlutowaniu wszystko izolujemy. Wkładamy z powrotem kostkę, montujemy wzmacniacz i zobaczymy, czy będzie nam to w ogóle grało.
No jak pewnie słyszeliście przed chwilą, gra i to powiem szczerze super. Jestem w szoku, że tak fajnie. <laughs> Tutaj na razie upchałem to szmatami, żeby po prostu nie latało nigdzie, żeby nie było jakichś skutków ubocznych tego grania, ale kurczę, powiem wam szczerze, efekt świetny, jestem zadowolony. Dobra, tak czy tak, zaczynam tutaj składać wszystko już na gotowo. Skoczę jeszcze do piwnicy, bo prawdopodobnie mam ten stary styropian, który był tylko na kompresor, tak jak miałem w oryginale, i tutaj sobie to chyba zamontuję. No i wtedy gdzieś tutaj z boku widzę bez problemu wejdzie mi lewarek, czy reszta tych gratów, które są najbardziej potrzebne. Klucz do kół nawet, no mówię, nie jest aż tak bardzo, tym bardziej jakieś tam śrubokręty i tutaj takie tego typu rzeczy, nawet nie wiem co to jest, nigdy nie używałem, to w sumie nie jest potrzebne. Także lecę do piwnicy i zobaczymy, jak to będzie jeszcze tutaj na końcu wszystko pasowało. Jak widzicie, to mniejsze, co miałem w oryginale, nie pasuje. Aczkolwiek jakbym w sumie tutaj obciął ten kawałek, to w sumie tylko będzie kompresor i ten płyn do łatania dziur. I chyba tak będzie najlepiej niż ciąć sobie ten. Ten może jeszcze się komuś przyda, sprzeda się go i ktoś będzie zadowolony. No ale musimy też chyba zapomnieć o tych plastikach. Ani ten, ani ten. Tutaj się nie mieści, także myślę, że teraz tylko samo koło bez tego plastiku. Jednak kompresor nie wejdzie w swoje oryginalne miejsce, ale włożyłem tutaj swoje inne rzeczy. Lewarek owinąłem szmatą, żeby też tutaj nie latało, nic nie stukało. Włożyłem tu. Kompresor włożyłem tu. No i teraz ewentualnie mogę sobie wrzucić tutaj jeszcze swoje malutkie graty gdzieś tutaj pomiędzy, które zawsze woziłem ze sobą. No i włożę koło. No i tak to wygląda już po moim upchaniu. No jak widzicie, jeszcze nawet jakieś tam drobne graty, czy tu troszkę na wierzch mogę sobie dorzucić, zmieścić. Także za wiele miejsca nie straciłem, właściwie tutaj w bagażniku nie straciłem wcale, tylko troszkę mniej gratów będę miał przy sobie, ale to może nawet lepiej, bo tych gratów też niektórych nigdy nie używałem. Także teraz będzie dużo lepiej grało i auto będzie troszkę lżejsze ze względu na te moje graty <laughs> niepotrzebne, które wyrzucam. Słuchajcie, minęły 2 dni i od razu może zrobimy sobie upgrade montażu tego subwoofera. Jak widzicie, mam tutaj dwie oryginalne śruby, bo powiem wam szczerze, że chyba na początku wam powiedziałem, że potrzebne są tylko dwie, nie wiem, nie zauważyłem czy co, że tam w sumie są trzy, no i zamówiłem dwie, ale powiem wam też, jakie mam rozwiązanie. W każdym razie najpierw spróbujemy jakoś to zamontować. To są prawdopodobnie tak jak nitonakrętki, na tej samej zasadzie to działa. Wkłada się w tamte właśnie wycięcia sześciokątne i myślę, że w momencie dokręcania one będą się zaciskały prawdopodobnie. No i właśnie kupiłem też zwykłe nitonakrętki po to, żeby zamontować tą trzecią śrubę. No i myślę, że sposobem jakoś też to ogarniemy. Także zabieram się za robotę.
Jak widzicie, oryginalna śruba pasuje tutaj idealnie w to miejsce i myślę, że jak teraz założę jakąś podkładkę i nakrętkę, to ona tutaj się będzie po prostu trzymała, że się nie obróci, a cały ten trzpień, tak, z gwintem wyjdzie do góry i zablokuje nam tą nakrętkę w tym otworze. Także spróbuję teraz właśnie tak zrobić. No i zobaczcie, tak jak myślałem, śruba jest tutaj sztywna, także już mamy tutaj to zabezpieczone. Jest ciasno, nie wyleci nam, także subwoofer będzie jak najbardziej przez tą śrubę trzymany. Drugą robię tak samo, a trzecią pokażę Wam, jak zrobić bez pomocy nitownicy. To jest nit aluminiowy, także też bez problemu coś takiego sobie zrobicie, a tak jak ja wspomniałem, nie zauważyłem, że są trzy śruby, tylko dwie i dwie właśnie te oryginalne śrubki zamówiłem, dlatego trzecią zrobię z takiego zwykłego nita. No i tak to właśnie musi wyglądać. Wkręcamy sobie jakąś śrubę w rozmiarze 6 mm tutaj w tą nitonakrętkę, dajemy podkładkę, śrubę kontrującą, którą będziemy trzymać i dokręcamy tą śrubę. Jeśli będzie się ona dokręcać, automatycznie będzie nam wyciągała tego nita tak jakby do góry, no i automatycznie będzie nam się tutaj to zaciskało. I myślę, że tym sposobem taki mały aluminiowy nit bez problemu powinien być tutaj wnitowany. Oczywiście wcześniej nawiercamy sobie odpowiedni otwór tutaj, zależy jakie te nity kupicie. Ja kupiłem właśnie 6 mm. No i myślę, że to też spełni swoją funkcję. Jak widać, też bez problemu udało się osadzić taką nitonakrętkę. Jedyna właśnie różnica między śrubą oryginalną a taką zwykłą jest taka, że przy oryginale nakręcamy sobie tylko nakrętkę, a przy tej nitonakrętce musimy sobie wkręcić taką śrubę, ale to w niczym nie przeszkadza. Także taka różnica. Koszty jeszcze tam Wam dodałem oryginalnej około 5 zł, a za 10 zł można kupić z 10 nitów co najmniej. Także jak wolicie, taki montaż też będzie jak najbardziej prawidłowy i będzie bez problemu trzymało. Także montuję teraz subwoofer. Jak widzicie, śruby już mam wszystkie przykręcone. Także teraz cały sprzęt jest zamontowany naprawdę solidnie. Jakim sposobem Wy to zrobicie, to naprawdę nie ma różnicy. Oryginalnie śruby po 5 zł, nito nakrętki dużo taniej i też trzyma, z tym, że trzeba po prostu wkręcić krótkie śrubki, ale to jest zdecydowanie tańszy koszt, a wybór należy do Was. No i chyba to by było wszystko. Powiem Wam, polecam jak najbardziej. Bas jest dużo bardziej odczuwalny dzięki takiemu subwooferowi.
Gra w środku dużo lepiej. Także z czystym sercem Wam polecam. Zamontujcie sobie takie coś, jeżeli nie macie. A z miejscem, jak widzieliście, też sobie idzie w miarę poradzić. Także mam nadzieję, że film jest dla Was przydatny. Będziecie sobie teraz mogli sami to bez problemu zamontować. Będziecie wiedzieć jak. No a jeśli chodzi o mnie, no to chyba tyle. Także tradycyjnie i klasycznie na końcu dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Zapraszam do oglądania moich pozostałych filmów, do subskrypcji mojego kanału. No i pozdrawiam Was. Trzymajcie się, cześć.